Siemaneczko, ziomeczki, jestem Żelazny i witam was mega serdecznie w kolejnym odcinku z serii stu widzów buduje. Dokładnie, dzisiaj na serwerze ze mną jest stu widzów, tak jak widzicie za moimi plecami, e, którzy będą wraz ze mną budować zoo. Dokładnie, coś czego jeszcze nie robiliśmy, a myślę, że wyjdzie całkiem kozacko. Ale zanim to zrobimy, pamiętajcie koniecznie o łapeczkach w górę oraz subskrypcjach, ponieważ dobijamy do stu tysięcy, brakuje tylko i wyłącznie dziesięć tysięcy, właściwie dziewięć tysięcy subskrypcji do stu tysięcy, także subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie i mam nadzieję, że jeśli nie zostawiliście jeszcze łapeczki, też zostawicie tę łapeczkę. Dobrze, w takim razie posłuchajcie, ja sobie powoli będę wypuszczał tych graczy z tej klatki, która tutaj jest. Jak widzicie, mamy sto osób na serwerze, także wypuszczę ich z tej klatki, bo oni tutaj się tak dziwnie pewnie czują w tej klatce. Okej, mamy dużo, dużo, dużo różnych osób. W ogóle kiedyś musimy zrobić konkurs na najładniejszego skina, bo tu jest naprawdę dużo fajnych skinów, kurde wiele. Dobrze, także gdzie, gdzie to jest ta klatka? Ja muszę ją, ja muszę ją usunąć na początku, także dajcie mi sekundkę, a w międzyczasie, jeśli na przykład macie Instagrama i chcielibyście wbić na mojego Instagrama, to macie do niego linka w opisie. No musiałem o czymś powiedzieć, także no po powiedziałem o Instagramie. Dobra, także usuwam tą klateczkę, sorki za moje nieskoordynowane ruchy, ale tak jak powiedziałem, właściwie nie powiedziałem, powiedziałem wam ostatnio, gram na A W S D, a nigdy nie grałem na A W S D, bo zawsze grałem na strzałkach. Dobra, koniec moich zwierzeń. Także wpuściłem wi- widzów tutaj na naszą arenkę. Jak widzicie, arenka ma wielkość dwieście na dwieście. Ja już się przed tym, bo w ogóle nagrywamy ten odcinek na live'ie, yy, umówiłem z widzami na to, że ja zajmę się wejściem, a wszyscy widzowie zajmą się wybiegiem i tak dalej, i tak dalej. Dokładnie, także ja gdzieś sobie w tym miejscu zbuduję wejście. Zaraz pozwolę wam e, budować, tylko dajcie mi sekundkę, sobie wyłączę jeszcze speed jeden, wezmę sobie wszystkie bloki, które będą mi potrzebne do budowy i zaraz pozwolę wam tutaj do nas, y, po, pozwolę wam zacząć budować. Tak, dokładnie, tylko z czego w ogóle zbudujemy to wejście? Ja na początku chciałbym pomyśleć, albo dobra, nie, najpierw wam pozwolę budować, zaraz będę myślał, czego budujemy wejście. Także oficjalnie włączam wam wszystkim R G flag, y, czyli możliwość budowania. R G flag środek, build allow. Proszę bardzo, oficjalnie możecie zaczynać budować. Także ja się zajmę tym wejściem, które będzie w tym miejscu, tak mniej więcej symetrycznie. Tylko tak, pytanie, z czego je zrobimy? Myślę, że z drewna to by był całkiem spoko pomysł. Takie, nie wiem, jak ja chcę to zrobić. Chcę zrobić takie jakby dwa filarki, które będą trzymać taki wielki napis zoo. I myślę, że wyjdzie to całkiem spoko. Zresztą zaraz sprawdzimy, jak to wyjdzie. E, dobra, tutaj będzie wejście, tu będzie, nie wiem, gdzieś koło pięciu krateczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, albo nawet więcej. Sześć, siedem, osiem. Myślę, że osiem to jest dobry wybór, albo nawet dziewięć, żeby było jakoś tak. E, jest dziewięć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziesięć zrobiłem. Jejku, nie umiem liczyć. Dobra, nie, sorry, sorry, okej? So, sorry. E, swoją drogą pamiętajcie, że jeśli chcielibyście brać udział w tych odcinkach, które właśnie teraz robimy, czyli właśnie sto widzów buduje, to pamiętajcie, że robimy to wszystko na live'ach, także jeśli zostawicie dzwoneczek i będziecie śledzić nasz kanał na bieżąco, to wtedy będziecie mogli brać udział właśnie w nagrywaniu tego, tego typu odcinków. Wszyscy, wszyscy, którzy tutaj z nami są, są właśnie z live'a. Kto robi ten ogień znowu? Kto się tutaj ogniem zajmuje? Kto chce bana ode mnie? No kurde wiele, no!
No, no widzę, że już się chyba ktoś uspokoił. No, no mam nadzieję. Tutaj coś, jakaś chyba wielka świnia powstaje z tego, co widzę. Ale widzę, że póki co naprawdę kozackie rzeczy zaczynacie tworzyć i mi się to naprawdę podoba. Bo są jakieś wybiegi, są jakieś już budynki, jakieś góry powstają. Powstają jakieś tam, tam właśnie jakiś budynek powstaje, tutaj kolejny budynek, więc wydaje mi się, że powstają naprawdę tutaj fajne rzeczy. Czy ja wyłączyłem... Aha, bo tutaj jakaś epoka lodowcowa powstaje dla jakichś bardziej pewnie takich zwierząt, yy, nie wiem, w stylu pand? Nie, pan, pandy są, nie, pandy nie są, pingwinów bardziej, może coś w tym stylu. Szkoda, że w ogóle nie mogę zwierząt tutaj spawnować, potem to spróbuję ogarnąć, żebym mógł ich tutaj trochę pospawnować, bo jednak przydałoby się tutaj postawić zwierzęta, yy, ale mimo wszystko na przykład możecie tutaj pobudować te zwierzęta z jakichś bloczków, to też byłoby całkiem spoko. Dobra, także, sorki, że się w ogóle zwracam do osób z live'a, yy, jeśli oglądacie ten odcinek, no, no dobra, sorry, już nie będę, okej? Już nie będę, także zajmiemy się tym wejściem. Chciałbym, żeby ono było właśnie w stylu takiego łuczku, który tutaj jest taki szeroki, a tu się powoli będzie zwężał. Yy, I tu do góry chciałbym taki wielki napis zoo, którym się właściwie teraz mogę zająć. Także weźmy sobie teraz blok kwarcu. Blok kwarcu jest najlepszym blokiem do robienia napisów na świecie, także wezmę sobie blok kwarcu. Czemu nade mną stoicie? Halo, halo. Co, co chcecie? Chcecie sobie tak stać, Lukrecja, okej, i Endzio? No spoko, żaden problem. Zróbmy sobie napis zoo, okej? Ej, dajcie, dajcie mi chwileczkę. Ja tutaj chcę zrobić napis zoo ładny. Ej, to, oj, nie mogę kwarcu postawić? Mogę kwarc postawić, to był jakiś dziwny błąd. Ej, tutaj niech będzie takie wąskie to coś. O, tu niech będzie takie wąskie. Tu niech będzie O, czyli środkowy, środkowa literka napisu. Przesuń się! Ziomek! Kurde miele, przeszkadzasz mi! Ej, odsuń się. Dobra, dzięki. W ogóle nie przeszkadzajcie mi robienie napisu, bo ja, ja się staram nad tym napisem, a wy mi chcecie przeszkadzać. Nie wolno tak. No dobra, także tutaj coś takiego, tu jednak przesuńmy to jedną krateczkę w górę i zróbmy to jeszcze jedną kratkę wyżej, żeby to było bardziej tak, bar, żeby to było bardziej rozciągnięte w górę ten napis i nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. I tutaj jeszcze jedno O i tam z przodu będzie jeszcze Z, czyli będziemy mieli pełnoprawny napis zoo. Dokładnie, żelazny uczy, uczy alfabetu. Gratulacje, super, super się bawię, no naprawdę. Yy, tu jakieś fontanny już powstają? Co tam w ogóle powstaje? Sprawdźmy sobie, jak tam wam idzie póki co. Jakieś drzewa. O Jezus Maria, co to są za drzewa? No dobra, to jakiś, jakiś wybieg dla jakichś małp, czy coś, coś w tym stylu? Okej. Potem porobimy jeszcze ścieżki, także ścieżkami ja się zaraz również zajmę, yy, ale chcę sprawdzić, co wy tutaj budujecie. Naprawdę ciekawe rzeczy póki co, więc podoba mi się. Zajęliście się, właściwie będzie tutaj tyle wybiegów, że to będzie chyba największe zoo na świecie. Kurde bela, no ale no dobra, podoba mi się w takim razie. Może być największe zoo na świecie, żaden problem. Ojej, ale to będzie wielkie, ja wam już teraz mówię, to będzie największe <laughs> chyba zoo w Minecrafcie, w historii Minecrafta. Kto podpala? Tam pani podpala, już pana widzę. Kim pan jest? Kim pan jest? Pana nick? Adio, dobra, ban Adio, sorry Adio, no sorry, ba banik dla ciebie, przepraszam, niestety nic się nie pali, po prostu ogień możesz stawiać, muszę to kiedyś wyłączyć, bo zawsze zapominam. Ale już pana nie ma, pan dostał bana, więc spoko, żaden problem, możemy dalej się zająć budową naszego pięknego zoo. Teraz to Z trzeba naprawić, bo to Z nie do końca jest takie, jakbym chciał. Chciałbym, żeby było troszeczkę ładniejsze, okej.
E, coś takiego, tutaj coś takiego na przykład, a tutaj chciałbym jednak to zaokrąglić bardziej w tą stronę. No właśnie nie wiem, jak to Z zrobić, kurde, nigdy nie umiałem w Minecrafcie robić Z, tak mi się wydaje, to jest dosyć ciężka litera. O, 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 mam pomysł, chyba tak? Będzie dobrze, powiem wam, że to wygląda kozacko według mnie. Mówicie, że tutaj coś takiego? Nie, nie, tutaj coś takiego raczej nie, chyba że coś takiego. Okej, i jak to wygląda? I myślę, że jest super. Jak wam się podoba? Mi się wydaje, że jest okej. Albo nawet tutaj dać, możemy dać to. I to wtedy będzie mniej zaokrąglone i będzie jeszcze lepsze. Eee, no, no, ej, no, kto mi to psuje? Panie! Proszę stąd wyjść, proszę mi nie psuć tego. Kurde, będę się tu staram zrobić mój, zrobić piękny napis, w ogóle nie umiem robić Z, a ja się staram, a wy mi psujecie. O, teraz według mnie jest super, mamy piękny napis zoo. Chcesz tak jednak zostawić to? No dobra, to mo- mogą być tutaj po boku jakieś te, jakieś yy, kwarcowe schody, dobra, żaden problem. W takim razie napis zoo mamy, mamy oficjalne, okej, dobra, jakieś grifierzy tutaj się pojawiają, spoko, spoko, żaden problem. Najwyżej dostajecie banika. E, dobra, tam wiecie co, wiesz co, Arturek, wydaje mi się, że e, jako, że tu jest napis, to tabliczka to już niepotrzebna, tak szczerze mówiąc. E, no dobra, także na, naprawmy ten napis, bo widzę, że ktoś naprawdę, komuś się naprawdę ten napis nie podoba. Dobra, zostawię go już w spokoju, niech wam się nie podoba, jaki już ma zostać. E, I zajmę się powoli ścieżkami. Dobra, widzę, że tu ktoś powoli zaczął ścieżki sobie robić z takich bloczków. E, mimo wszystko chciałbym zejść jedną kratkę niżej. A czy mamy k- kasę z biletami? Tu będzie chyba kasa z biletami, czy co to będzie? E, e, Edgy, to będzie kasa z biletami, czy co to będzie, tak szczerze mówiąc, bo nie mam pojęcia. E, dobra, pan chce chyba bana, co nie? Tak mi się wydaje. E, dobra, pan chce bana, spoko, żaden problem, pa, pan już pan dostaje bana. E, dobrze, e, już mi pan nie będzie niszczył, dziękuję bardzo serdecznie. Ile mamy w ogóle osób? Aż sobie tak sprawdzę z ciekawości. Mamy na serwerze sto osób, superancko! No dobra, także każdy buduje, powstają już jakieś powoli fajne rzeczy, jakaś żyrafa tutaj nawet powstaje, ale superancko, w ogóle nie liczyłem czasu, już minęło około pięć minut, czyli zostało nam jeszcze dziesięć minut budowania, bo mamy łącznie piętnaście minut, nie wiem, czy wiecie, w sensie możecie nie wiedzieć, ale już wiecie, piętnaście minut mamy na budowę, zostało jeszcze dziesięć minut, ale super słoń! Kto zrobił tego słonia? O kurde, zobaczcie, jaki on jest piękny! O, ale superancki! Zróbcie takich więcej zwierząt, on naprawdę jest piękny. Wiktoria, ty, to, ty go zrobiłeś, czy laureat? Wy chyba Wiktoria, ale jest superancki, albo laureat? Albo laureat. Dobra, nie mam pojęcia, ważne, że jest superancki ten słoń. Róbcie takich zwierząt więcej, bo są naprawdę piękne. Yy, swoją drogą, nie wiem czy... Jeszcze kurczak powstaje, ale super! A powiem wam, że to będzie najpiękniejsze zoo w Minecrafcie, w historii po prostu, naprawdę. Dobra, co wy tutaj jeszcze robicie? Yy, tu robicie jeszcze jakieś kolej... Co to jest, toaleta? Chyba toaleta. O, toaleta! Dobra, toaleta, o tym nie pomyślałem, więc dobrze, że to zrobiliście. Jakieś sklepiki tutaj powstają, jakieś... To nie wiem akurat, co to jest, ale okej. Kolejne sklepiki, roller coaster nawet jakiś. Ło, kurde, tego się nie spodziewałem, no ale niech będzie. E, dobra, wiecie co? Ktoś tu jest chyba bardzo niemiły. E, e, tylko kto to jest taki bardzo nie, niemiły? E, okej. A jakim cudem to się zniszczyło? Tak się zastanawiam, okej. Czyli chyba czegoś nie dopilnowałem. No, no ale to dobra, to w takim razie... Z, kto, kto to robi w ogóle? Pan to robi? A, ten gościu! No dobra, to ban! Nie wiem, nie wiem jakim cudem on to robi, ale dostał już bana. Także musimy odbudować wejście.
Ha, hmm, dobra, czegoś nie dopilnowałem, jakimś cudem ktoś mógł zniszczyć wejście, no ale mam nadzieję, że szybko to odbudujemy, no okej? Mam nadzieję, że szybko to odbudujemy, żaden problem, raz, dwa, trzy, nie będziemy się tym przejmować takimi głupkami, którzy chcą nam zepsuć grę, żaden problem, kurde bele, odbudujemy to bez problemu, proszę bardzo. Właściwie mogę to sobie przekopiować na drugą stronę komendą, żeby to nie trwało tak długo, także ja sobie to szybko zrobię komendą, dajcie mi dosłownie sekundkę. E, pierwsze zaznaczenie, drugie zaznaczenie w tym miejscu. E, hop, i teraz sobie po prostu to przekopiuję. O, o, oddaj mi, oddaj mi y, siekierkę. Dobra, i teraz sobie to przekopiuję z tej strony, czyli copy. Po tej stronie nawet kasa powstała. O, fajna kasa, superacka, podoba mi się bardzo. E, flip na tą stronę, oj, tylko jakby mógł być trochę wyżej. E, I pastę. E, pastę minus, a, dobra, e, nie, pastę, pastę, czyli wklejamy sobie po tej stronie i proszę bardzo, mamy napis, tylko że, <laughs> tylko że zepsuł się napis. Dobra, naprawicie ten napis, naprawcie ten napis, ja się zajmę czymś innym, jakimiś tutaj ważniejszymi rzeczami, czyli między innymi tą fontanną, którą ktoś tutaj zepsuł, no, jacie, ale jesteście griferzy po prostu, masakra. Ojku, ale czego ja się spodziewałem? No dobra, niektórzy zawsze chcą zepsuć nam grę. No ale no dobra, no żaden problem. My się nim nie przejmujemy, my się i tak dobrze bawimy, także spoko. Proszę bardzo, tu jakby fontanna jest trochę niesymetryczna, także zróbmy ją bardziej symetryczną. Może ja się zajmę tą fontanną tak w ogóle. Wiecie co, to ja ją troszeczkę naprawię, żeby była taka trochę bardziej symetryczna. Przy okazji ja mogę używać wody, więc ja sobie tej wody tutaj użyję. Dajcie mi sekundkę. E, zaraz, zaraz się przelecimy, co tam się jeszcze dzieje po drodze. Mam nadzieję, że nic ciekawego. Aha, ten ogień to jest element scenografii, czy, czy, czy o co chodzi? To właściwie to może być element scenografii i tak niczego nie podpali. No dobra, nie, nieważne, zajmiemy się fontanną. Fontanna to jest nasz priorytet w tym momencie. Swoją drogą zostało nam tylko jeszcze siedem minut, także siedem minut, mam nadzieję, że zdążę zrobić fontannę i trochę ścieżek. Swoją drogą ścieżki chyba nie zdążę, także jeśli ktoś z was ma chwilę wolnego, to zróbcie ścieżki. Yy, więc hop, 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 hop. Yy, tutaj jest środek, w tym miejscu jest środek, wejście. Tak, w tym miejscu jest środek, także hop, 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 yy, żeby to jakoś zaokrąglić ładnie. I tu będzie taka piękna fontanna. I myślę, że całkiem fajnie ona wyjdzie, mam taką cichą nadzieję. Yy, tutaj damy sobie jeszcze, podwyższymy sobie ją jedną kratkę, jako że tu jest ścieżka, okej. Okay. Panie, proszę się przesunąć, dziękuję ci bardzo serdecznie. Ktoś ma skina Itesima, o kurde, bela, a ktoś ma mojego skina, muszę zobaczyć. A nie, nie widzę skinów na, na tabie, no dobra, to nieważne. Yy, to wejście naprawdę się powiększyło. W stosunku do tego, co chciałem zbudować wcześniej, to naprawdę się zrobiło bardzo duże. No ale spoko, żaden problem, niech będzie takie duże. Jakieś rollercoastery powstają, zaraz sobie wszystko to sprawdzimy. Pamiętajcie, zostało tylko sześć minut, także ostatnie sześć minut. Jeśli chcielibyście coś kończyć, to, to, to pamiętajcie, zostało sześć minut, żebyście wszystko skończyli, bo jednak wolałbym, żeby wszystko było skończone, tak siłą rzeczy. Chyba wy też wolelibyście, żeby wszystko było skończone. No, no, dokładnie. Także weźmy sobie teraz wodę. E, gdzie jest woda? Tutaj jest woda, proszę bardzo. Wiaderko wody, pięknie. Wylejmy sobie to tutaj. O, o nie, nie, nie tutaj. A, nie działa mi trójka na klawiaturze, bo się zalała również. Dobra, nieważne. Tutaj sobie ją wylejemy. Mamy piękną fontannę, podoba mi się bardzo. Tutaj sobie zróbmy jeszcze e, ścieżkę. Z czego może być ścieżka? Właściwie możemy tak sobie bardziej kolorową ścieżkę zrobić, czyli na przykład dookoła fontanny będzie z gravela. Choć właściwie cała ścieżka z gravela to też jest dobry pomysł, ona ładnie wygląda, także wiecie co? Proponuję, żeby wszystkie ścieżki w, w naszym zoo zrobić z gravela. To jest serio dobry pomysł, tym bardziej zostało nam jeszcze sześć minut, także nie możemy zbytnio kombinować. sześć minut? Nie, pięć minut i pół, pięć i pół minuty tylko! Ło kurde, bele, dużo!
Mało właściwie, sprawdzę, czy ktoś coś psuje, jakieś endermany powstają. Dobra, czy ktoś tutaj jeszcze jest jakiś psuja? Chyba nie ma żadnego psui, który chce bana. Także superancko, to nie wiem, co to jest tak właściwie, wiecie co, ja może sobie to usunę, tak szczerze mówiąc, bo to mi nie do końca pasuje do klimatu naszego zoo, ale reszta, co powstaje, widzę, że wszyscy są zgrani i wszyscy budują naprawdę super rzeczy. Ostatnie pięć minut, także jeśli macie coś do kończenia, róbcie to w tym momencie, no bo, no kurde bele, żebyście skończyli, to jest dosyć ważne. Ta żyrafa nie jest skończona, czemu ktoś nie skończył żyrafy? Ona powinna mieć jeszcze jakiś dzióbek, co nie, chyba? Jak, jak, jak wyglądają żyrafy w ogóle? Ja nie wiem, jak wyglądają żyrafy. Ona po... <laughs> Chwileczkę. Ona powinna mieć tu jakiś dzióbek. O! Mam pomysł, zrobimy taką najlepszą żyrafę na świecie. Spójrzcie. O, <laughs> ja nie... Ja nie umiem w żyrafy, naprawdę. W sensie, nie wiem, jak się robi żyrafy, ale, ale zrobimy, zrobimy taką śmieszną żyrafę. Dobra, robimy śmieszną żyrafę. O, proszę bardzo, tu będzie miała oczy. O, hop, jedno oko, drugie oko. I tu będzie miała coś takiego. I, i żyrafy mają jeszcze takie rogi małe. O, takie małe różki. O, proszę bardzo. I, je... <laughs> To nie wygląda jak żyrafa, ale niech będzie, niech będzie. To jest, to jest kwintesencja piękna w tym zoo, naprawdę. Piękna żyrafa, podoba mi się mega, nazwijmy ją w ogóle jakoś. Ej, wezmę szybko jakiś nick z czatu i nazwiemy żyrafę jakimś imieniem z czatu. To będzie żyrafa w takim razie. Eee, szukam jak Anita. Żyrafa Anita, proszę bardzo. Żyrafa, żyrafa, ży... Dzięki, że mi zepsułeś. <laughs> Okej, dzięki, ktoś mi zepsuł e, tabliczkę. Żyrafa Anita. Proszę bardzo, mamy... O, Anita napisałem. Anita! Żyrafa? Żyraf, pozdrawiam wszystkie Anity w ogóle. Żyrafa Anita. Proszę ba... No nie niszczcie mi płoty tego. Nie niszczcie mi tabliczki. Żyrafa Anita. Dobra, to już jest pięknie napisane. Proszę bardzo, mamy żyrafa Anitę. I co my tutaj jeszcze mamy do kończenia swoją drogą? Pamiętajcie, ostatnie cztery minuty, także jeśli coś jeszcze macie, to kończcie. Tu jakaś chyba misio powstaje. Tutaj kolejny słoń powstał. Te słonie są serio genialne, ale one są piękne. Ścieżek tutaj nie ma. Faktycznie bym zrobić ścieżki. Czy ja mogę jakąś komendą zrobić ścieżki? Nie, tutaj powstają jakieś ścieżki. Dobra, to wiecie co? Chodźcie w takim razie. Mobilizacja. Jeśli ktoś już, jeśli ktoś komuś się już nudzi, to róbcie ścieżki, bo tak jak mówię, będzie zaraz ciężko i tych ścieżek mo może, może nie być, ale lepiej, żeby były te ścieżki, tak szczerze mówiąc. Także ja sobie tutaj zrobię gravel. E, dobra, tutaj ścieżka dotąd, niech sobie jeszcze pociągnie. Set gravel. O ja! Set gravel. Co ja napisałem w ogóle? Jakąś złą komendę. I jeszcze ścieżka tutaj, żebyśmy dokończyli tutaj w tą stronę. Jakiś taki ślepy zaułek, niech będzie set gravel. Okej, gdzieś jeszcze jakieś ścieżki musimy zrobić. Tutaj powstają ścieżki, tutaj powstają ścieżki. Tam dalej nie ma ścieżek, ale tutaj właściwie nie ma przejścia. Ktoś tak zbudował. A, to są ścieżki, okej. Czyli zbudowali, zbudował ktoś ścieżki z tego. No dobra, to z tego też mogą być ścieżki tak właściwie. E, możemy sobie zejść i z tego, może, i z dywanów możemy robić ścieżki. To jest też całkiem spoko pomysł. Tym bardziej, że możecie je robić wszyscy. Dobra, to zrobimy sobie tutaj ścieżki z dywanów. Tym bardziej zostały nam tylko dwie i pół minuty, także musimy wszyscy zająć się teraz ścieżkami z dywanów. Jeśli skończyliście to, co macie robić, zajmijcie się, proszę was, ścieżkami z dywanów. Tutaj coś ktoś zepsuł, także ja to sobie postaram się trochę naprawić. Nie wiem, co to miało być, tak szczerze mówiąc, ale, ale, ale przydałoby się coś z tym zrobić. Co, co to może być w ogóle? To będzie jakiś sklepik? No nie wiem, ktoś to budował, ale ktoś komuś tutaj coś zniszczył. Także ja myślę, że możemy tutaj zrobić, zrobić sklepik. Sklepik imienia wszystkich, co niszczą nam, nam tutaj ładne budowle. No okej, no to spoko, niech, niech będzie sklepik. Dobra, coś w tym stylu niech zostanie póki co. Tak po prostu, żeby to nie wyglądało jak taka kompletna ruina, bo ktoś to <laughs> niszczył. Eee, Dobra, hop, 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 tutaj jeszcze szyby, proszę bardzo, niech będzie. E, I teraz zajmiemy się do końca tymi ścieżkami, zostały dwie minuty, także ostatnie dwie minuty na robienie ścieżek, żeby do każdego miejsca w tym zoo e, była ścieżka, dokładnie, pamiętajcie, dokoń, dokończcie, no już kończę, będę kończył, spokojnie, ja się tym zajmę właśnie teraz. Tutaj ścieżka, co to jest w ogóle za jakiś monument? E, wybieg dla pingwinów, o, wybieg dla pingwinów, ale to są same czaszki, czy te pingwiny umarły? Naprawdę, czy te pingwiny umarły? No nie zgadzam się. Ktoś uśmiercił pingwiny! No nie! Zmienię sobie jeszcze to wszystko na lód. Ej, kto nie niszcz tego. Aha, dobra, nie niszczysz tylko umarłe pingwiny. No to spoko. Umarłe pingwiny możesz niszczyć, bo, bo nie chcę, żeby tutaj były umarłe pingwiny. O, nie oszukujmy się. Zróbmy sobie tutaj jeszcze podłoże, zmie- zamienimy na jakiś lód na przykład. Set i C. Żeby tutaj też było coś pod spodem, a nie trawa, bo jednak pingwiny na trawie chyba nie żyją, tak szczerze mówiąc. Albo wodę tu mogliśmy dodać, właśnie, ej, sekundkę, tu będzie woda. Fix, uh, fill uh, water dziesięć. O! Pingwiny potrzebują wody, więc proszę bardzo, woda dla pingwinów. Proszę bardzo, sobie tutaj jeszcze zabudujemy to lodem, żeby pod wodą nie było trawy, bo jednak to taka jakaś Antarktyda, czy Antarktyka, czy jak to tam się kolwie... Grenlandia, czy... Dobra, nie, nie będziemy się w geografię bawić, po prostu jakieś tam zimne tereny, tutaj raczej pod wodą jest lód. E, okej. Nie, nie wiem, czy jest lód, tak szczerze mówiąc. Dobra, nie, nie mam pojęcia, okej? Nie, nie pytam. Tu jakiś lis powstaje wielki, który, który robi chyba kupę na ten budynek. Nie wiem, mam wrażenie, że ten lis robi kupę na ten budynek, <laughs> naprawdę. Nie, to są jakieś moje dziwne wyobrażenia. Ostatnia minuta, ludziska, także jeśli coś macie do dokończenia, zróbcie to właśnie teraz, bo za minutę, tak jak powiedziałem, będziemy już kończyć. A jakaś piramida tu wielka powstała, spoko, zaraz będziemy to wszystko sobie zwiedzać. Co, co ty robisz w ogóle? Jakąś taką wielką, e, dziwną rzecz. Kim ty jesteś? Nie rób tego, hej! H G, nie rób tego. E, Kick, ja cię skikuję, bo robisz jakieś dziwne rzeczy. Nie, nie, nie robi się takich rzeczy, nie dostaniesz bana, bo nie robisz jakichś brzydkich rzeczy, ale, ale to, to jest akurat dziwne, to wielkie, wielki kloc tak postawiony, to trochę bez sensu. E, dobra, także ja sobie to zniszczę. E, o, pomagacie mi niszczyć, także spoko. Różowa ścieżka zawsze na propsie, ale kozacki, kurde, słoń! Co wy macie do tych słoni? Nie wiem, wszyscy tworzycie słonie, ale te słonie są tak słodkie, które robicie, że to jest po prostu masakra. Ostatnie dwadzieścia sekund i wyłączam możliwość budowania, także jeśli macie coś do dokończenia, ostatnie dwadzieścia sekund i wyłączam możliwość budowania. Pamiętajcie, kurde bele, ale to jest piękne, co wy tworzycie, naprawdę. Jestem z was mega dumny i mega wam dziękuję, że stworzycie takie genialne rzeczy tutaj wraz, wraz ze mną. O, ale super, mi się to wszystko tak podoba. Dobra, także ja sobie tutaj wyłączam, do, do, dopuszczę sobie ścieżkę dotąd. Ostatnie pięć sekund, tutaj co to właściwie jest? Mityczny śnieżny królik gigant, <laughs> okej. Dobra, także oficjalnie wyłączam możliwość budowania. R G flag, e, środek build den. O, źle napisałem. R G flag, środek build den. Dobra, proszę bardzo, oficjalnie nie macie już możliwości budowania, także skończyliśmy budować nasze zoo. Powiem wam, że naprawdę zabudowaliście sporą część tego całego terenu, naprawdę bardzo dużą część. Wow, nie ma praktycznie żadnego wolnego skrawka, co mi się podoba. Co prawda nie ma wszędzie ścieżek, ale dobra, żaden problem. Z tymi ścieżkami był akurat jakiś mały problem.
Więc od czego my sobie tutaj zaczniemy? Zaczniemy sobie od naszego wejścia. Wej... Hmm, no dobra, wejście widzę, że trochę zmasakrowane jakby po jakimś huraganie czy coś w tym stylu. No, no ale no dobra, no jest wejście po huraganie, umówmy się, to jest takie stylizowane na takie, na takie... <laughs> Nie wiem na co, ale, ale jest, zabudowałem cię, sorry kibic, to w takim razie wiecie co, to ja może was wszystkich tepnę w to miejsce, okej? E, mogę was tu wszystkich tepnąć, bo kogoś zabudowałem, to trochę, dobra, nie, to po prostu po, po, po odcinku was tepnę, bo, dobra, sorry, sorry, że was zabudowałem, nie chcę was wszystkich tepać, bo będzie lag znowu. E, także, w tym miejscu mamy takie mityczne wejście, w ogóle wszyscy tutaj są, także wchodzimy oficjalnie do naszego zoo, proszę bardzo, jakieś takie trochę porozwalane, no ale niestety zawsze znajdą się osoby, które chcą zepsuć rozgrywkę. Moja fontanna też się zniszczyła, ale reszta rzeczy już jest ładnie zrobiona, także e, przede wszystkim mamy tutaj jakiś sklepik chyba, zmniejszę sobie speeda, bo ten speed e, dziesięć to za dużo. E, To jest chyba jakiś, a speed jeden dam nawet, bo nawet, nawet ten, dobra, nie, nieważne. Co my tutaj mamy? Sklepik, okej, czyli już na wejściu mamy sklepik, bardzo fajny sklepik, taki w środku możemy kupić jakiś lód, możemy sobie kupić jakieś bloki, żelazo, e, okej, typowe rzeczy, które chcą kupić zwiedzający zoo, no dobra, okej. <laughs> Okay. Dalej mamy tutaj jakiś wybieg, bardzo fajny wybieg zresztą zrobiony, taki, zobaczcie, wybieg, kogo to jest w ogóle? Budował e, Filku Gamer, okej, ale bardzo podoba mi się e, ten płot zrobiony z tego drewna, serio, genialnie wygląda i ta rzeka, nie wiem czego to może być wybieg, umówmy się, że to może być wybieg na przykład dla, czego to może być wybieg, wybieg tak właściwie? Dla, hmm, co to jest? To jest jakaś gąb... To może być wybieg dla gąbek? Okej, to chyba zły pomysł. E, jakiś antylop czy coś w tym stylu? Okej, to niech będzie wybieg dla antylop. E, dalej mamy tutaj kolejny wybieg z taką jakąś wielką skałą i dosyć zabezpieczony z tego co widzę, także to może być wybieg dla jakichś takich wilków czy czegoś w tym stylu, albo lwów, co to są chyba, to jest chyba taki lew bardziej, czy coś w tym stylu. Okej, dobra, takie, także wybieg dla lwów. E, dalej mamy tutaj wybieg jakiś arktyczny, pewnie dla pingwinów. Tutaj mamy jakiś sklepik, trochę poniszczony niestety. Tu mamy wielkiego krokodyla, czy to, to, czy to wielki wąż jest? Czy to jakiś krok... Chyba wąż, nie, to wąż nie ma takich zębów, to jakiś... Żaba, a to jest żaba! Okej, czyli mamy wielką żabę, większą od słonia. No spoko, to są jakieś mityczne stworzenia. Słonia kolejnego mamy, ale kozacki, zobaczcie, pluje wodą ten słoń w górę. W sensie nie pluje, tylko tą wodę z trąby wywala, ale to pięknie wygląda, mega mi się to podoba. Kurde, ale szkoda, że nie ma tu nigdzie napisanego autora, ale wiedz, autorze, że to jest genialna praca. Dobra, tu jest, sobie, tu jest jakaś klatka, taka już bardziej, tutaj ktoś mocno zabezpieczył to zwierzę, więc musi być jakieś niebezpieczne. E, dalej mamy raczej wybieg dla jakichś koni albo osłów, czy czegoś w tym stylu. Spoczko. Tutaj, ojejku, w kompletnej klatce jakiś wielki, wielki, co to jest w ogóle? Jakiś ogr? Jakiś, czy jakiś dinozaur, czy o co chodzi? No dobra, to mamy dinozaura nawet, no spoko. Y, tutaj kolejnego, hi hipopotamy, wow, hipopotamów się nie spodziewałem, ale naprawdę super wyglądają. Bardzo fajny hipopotam, e, bardzo mi się podoba, tu chyba nawet woda miała być, ale niestety, tak jak mówię, wodę macie zablokowaną, e, ale bardzo fajny hipopotam. E, tutaj mamy jakiegoś wielkiego, jakąś wielką lamę, obok mamy świnię, obok mamy...
Co to jest w ogóle? Co, co, co to jest? Czy to jest? Jak to się nazywało? Takie, takie wiecie, yy, prehistoryczne. Mamut? Czy to jest mamut? Czy mi się wydaje? To chyba jest mamut. Nie mam pojęcia. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jak sądzicie, co to jest. Mi się wydaje, że to jest mamut, tak szczerze <laughs> mówiąc. Yy, dalej mamy lwa. O, tu od razu widać, że to jest lew i naprawdę fajny wybieg, aczkolwiek boję się, że ten lew mógłby jakby wybiec z tego i to byłoby dosyć niebezpieczne, ale podoba mi się to wszystko zrobione, mm, to, to, to całe ozdóbki zrobione nad tym lwem. Świetnie wyglądają. Te jakieś, yy, nie wiem, czy to liany, czy coś, co to jest takie, no te, te, te liście nad tym bardzo fajnie wyglądają. Yy, dalej mamy tutaj, co to jest w ogóle? Halo, co to jest? Niedźwiedź, okej. Trochę mało miejsca ma ten niedźwiedź, ale fajny niedźwiedzik, okej. Tu jakieś kolejne zwierzę, tu jakieś wielkie drzewo, tu może jakieś papugi, czy coś w tym stylu. Nie, co, co to jest? Co to jest? Co to? A, to miała być koale chyba, ale ktoś nie zdążył zbudować główki, no okej. Po boku mamy jakiś mega, mega ładny wybieg, wciąg... wciągacz kiślu, wow, wciągacz kiślu, naprawdę super wybieg zrobiłeś. Nie wiem czego, a co to jest w ogóle? Co, co to jest? Kogo to jest wybieg? Co, co to jest za zwierzę? Eee, nie mam pojęcia, co to jest za zwierzę, ale, ale podoba mi się ten wybieg, bo jest fajnie zrobiony, tak ogólnie fajnie, tu nawet jakieś norki porobione, ale super, naprawdę podoba mi się mega. Eee, tutaj mamy jakiś wybieg dla jakiejś, nie, chyba jakiegoś niedźwiedzia polarnego, czy coś w tym stylu, czy, czy cokolwiek to jest. Eee, tutaj chyba znowu dla małp, bo widzę, że jest dużo takich rzeczy do wspinania się. Kolejny sklepik tutaj mamy? Nie, to jest restauracja, okej, są stoliki, więc mamy restaurację tutaj, e, mamy tutaj wielką kurę, o której wcześniej mówiłem, mamy tutaj wejście do Muzeum Niedźwiedzia, Muzeum Niedźwiedzia Polarnego, ale super! E, historia misiów Minecraft. Niestety misie nie, znalaz- nie zostały przywiezione do zoo, bo żelazny zablokował <laughs> zwierzęta. No sorry, no, byłyby lagi straszne, ale proszę bardzo, no, no jest miś, tu jest miś, proszę bardzo, wielki, piękny miś polarny, fajnie wygląda, bardzo mi się podoba. Tutaj chyba jakiś taki mały magazyn, czy coś w tym stylu. I ten piękny niedźwiedź, o którym wcześniej mówiłem, mega mi się podoba ten niedźwiedź, serio, świetnie jest zrobiony. Nie wiem, kto był jego autorem, czy ty, Niko, czy kto, ale jest po prostu superancki, tak samo jak ten niedźwiedź tutaj, są po prostu piękne. E, tutaj jakiś nowoczesny, czy to jest wybieg dla, dla szkieletów? Chyba wybieg dla szkieletów, okej. Okay. Niech będzie, w sensie szkielety też muszą mieć swoje wybiegi. No, luzik, spoko, żaden problem. I kolejny jakiś sklepik, czy tam restauracja, czy coś w tym stylu, fajna, nowoczesna, bardzo mi się podoba. E, Iwan, a Iwan to budował, okej. E, I tutaj jakiś kolejny wybieg, który naprawdę zaczynał wyglądać bardzo ładnie. Mamy tutaj taką norkę zrobioną e, z, ze stone'a oraz z trawy, oraz nawet wejście na tą norkę. Zobaczcie, na tą górkę można sobie tutaj po boku wejść i myślę, że w tym miejscu idealnie sprawdziłyby się jakieś lwy, naprawdę. Nie wiem, tak sobie wyobrażam, normalnie z, z, z króla lwa, że wchodzi tutaj jakiś lew i zaczyna ryczeć na całe zoo. To by było superanckie. Tu mamy naszą piękną żyrafę, tu mamy jakiegoś kolejnego misia polarnego chyba, nie, mityczny śnieżny królik. A, śnieżny królik gigant, pamiętam, okej. Co to jest w ogóle? Co, co to jest za śmieszne, za śmieszna rzecz? Pamiątki, okej, czy mamy również pamiątki w środku? Dzień dobry, mogę kupić jakieś pamiątki. Tutaj co? A, dla wilków to był wybieg, okej, czy to był jednak dla wilków wybieg? Okej, to nie był wybieg dla lwów, tak jak powiedziałem, tylko dla wilków. I ostatnia część naszego zoo.
Czyli tutaj ostatnie kilka zakamarków, ta żyrafa już mówiłem, tutaj jakiś wielki, co, co to w ogóle jest, jakiś dzik czy coś w tym stylu, szary? Nie, nie mam pojęcia, co to jest, tak szczerze mówiąc, ale całkiem ładne, podoba mi się. E, tutaj mamy jakieś, jakieś kolejne kioski, kolejny kiosk, tutaj co to jest, co to jest, halo, halo, kurczak, nie niszczyć, a, to jest kurczak, okej, śmieszny kurczaczek sobie siedzi, właściwie pewnie się trochę męczy, bo ma małą klatkę, ale... Ale jest kurczaczek. E, dalej ostatnie kilka wybiegów, czyli, proszę bardzo, tutaj jest jakiś wybieg znowu polarny, chyba dla pingwinów czy coś w tym stylu, choć bardziej wygląda dla jakichś tak, może jakichś wilków takich, może to by pasowało właściwie, wilki w tym miejscu, całkiem spoko, myślę, żeby się czuły. E, tutaj co to jest? Ej, ten mi wybieg nawet mi się podoba, tylko co to jest? Znowu, znowu mamy tutaj lód, więc to jest znowu chyba dla jakiegoś takiego polarnego zwierzęcia. Kurde, ile wy wybiegów dla takich polarnych zwierząt zrobiliście? Masakra! I tutaj ostatnie dwa wybiegi, czyli wybieg dla słonia e, oraz wybieg dla, dla, dla jakiejś znowu małpy chyba, czy czegoś w tym stylu. A tutaj co to jest? Tu chyba znowu jakieś konie, czy coś w tym stylu też powinny być. Dobrze, także myślę, że wszystkie wybiegi już widziałem. Łabądź, o, jeszcze wybieg na łabędzi! O, tego się kompletnie nie spodziewałem. Nie wpadłbym nawet, żeby zrobić wybieg na łabędzi, ale jest superancki, naprawdę. No i kolejka, o której wspomniałem, jakaś wieża. No i powiem wam, że jeśli chodzi o to, co wy tutaj pobudowaliście, to chyba byłoby już na tyle. Mam nadzieję, że wszystko widziałem, mam nadzieję, że nikogo tutaj nie ominąłem. E, tutaj coś jakieś, dobra, to właściwie chyba nie warte uwagi, e, ale mam nadzieję, że nikogo tutaj nie ominąłem, mam nadzieję, że wszystkie wasze prace widziałem. Jeśli nie, to się jeszcze szybko nad całym zoo przelecę. Tego liska widziałem wcześniej, jak budowaliśmy, więc nawet jeśli, jeśli nie teraz, to jak budowaliśmy, to przy, większość rzeczy widziałem tutaj też coś całkiem fajnego. No i tyle, dokładnie, nic więcej wam tutaj nie będę pokazywał. Live'a jeszcze nie kończymy, kończymy tylko i wyłącznie odcinek, także jeśli chcecie dokładniej tutaj widzieć to wszystko, to bądźcie na live'ach koniecznie, a my widzimy się już jutro albo pojutrze na kolejnym odcinku, albo live'ie. Zostawcie na końcu łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i pamiętajcie, no zostańcie z nami, no, no w sensie, zostańcie, w sensie zostawcie dzwoneczek, tak właściwie to by było dosyć ważne. E, dokładnie, także chodźcie tu, pożegnamy się wszyscy koło tej żyrafy naszej pięknej. I tyle, dzięki jeszcze raz, do zobaczenia już jutro, pa pa!